A wielki prymas tysiąclecia mówił, że jeżeli my nie będziemy pamiętać, to kamienie będą krzyczeć za nas.
Poschodzi z lasu, panie majorze, wiatr się zrywa z chaszczy jąder. Już się szkopy nie tułają, bo może nie jednego przez nas trafił szlak. Jutro do wsi pewnie zajdziemy, pies nie szczeknie przecież my swoi. U mej matuli cokolwiek zjemy, potem śpiewaniem do snu ukoi. I dobrze odpocznie, nim odejdzie w góry, lecz co pan major? Taki ponury i dobrze odpocznie, nim odejdzie w góry, lecz co pan major? Taki ponury.
Podpisane zostało porozumienie na rzecz obchodów Dnia i Roku Żołnierzy Wyklętych między najważniejszymi organizacjami kombatanckimi tego kraju, mianowicie między Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej, między Zrzeszeniem Wolność i Niezawisłość, między Organizacją Narodowe Siły Zbrojne, między organizacją Bataliony Chłopskie i inicjatorami tego porozumienia, doktorem Żarynem i fundacją, którą reprezentuje y, y, Polska się upomni.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Za chwilę odczytany zostanie apel żołnierzy zamordowanych i y, poległych żołnierzy wyklętych. Jako wprowadzenie do tego apelu pozwolę sobie przeczytać ustawę Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej z dnia trzeciego lutego dwa tysiące jedenastego roku. Jak i w inny sposób przeciwstawili się sowieckiej agresji i narzuconemu reżimowi komunistycznemu.
Stanowi się, co następuje. Artykuł pierwszy. Dzień pierwszego marca ustanawia się Narodowym Dniem Żołnierzy Wyklętych. Artykuł drugi. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych jest świętem państwowym. Trzecie. Ustawa wchodzi w życie z dniem ogłoszenia prezydent Rzeczpospolitej Polskiej yy, B. Bolesław Komorowski. Bronisław Komorowski. Dekomunizacji fundamentalnej dla najnowszych dziejów Polski karty naszej historii. Walki o wolność i niepodległość Polski z nową sowiecką okupacją, zwana, zwanej też Polskim Powstaniem Antykomunistycznym. Mieć przed oczyma, że o tym, że ten projekt przeszedł w Sejmie, za co zadecydowała olbrzymia praca Instytutu Pamięci Narodowej, że na szali został położony olbrzymi dorobek świętej pamięci prezesa Janusza Kurtyki.
Wzywamy żołnierzy wyklętych, cywilnych i wojskowych przywódców. Wzywam zamordowanych żołnierzy wyklętych, organizatorów i przywódców zewnętrznej czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia WiN. Wzywam porucznika Karola Chmiela Groma, doradcę politycznego prezesa WiN, żołnierza Batalionów Chłopskich. Wzywam porucznika Józefa Rzepkę Znicza, członka zarządu WiN, dowódcę Inspektoratu Armii Krajowej w Mielcu. Stańcie do apelu! Cześć i pamięci! Do hymnu narodowego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Pododdziały baczność, pododdziały spocznij! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! I ojczyzna! Bóg, honor I ojczyzna! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna! Raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!